Myślisz, że tabletka antykoncepcyjna naprawi Ci hormony? Serio? To tak, jakbyś chciała zgasić pożar dezodorantem. Na chwilę przestaje śmierdzieć, ale dom dalej się jara. Twoje hormony nie rozjechały się dlatego, że brakuje Ci magicznej pigułki. Rozjechały się, bo latami karmisz się jak wróbelek, jogurtem zeroprocentowym, wafelkiem ryżowym, liściem sałaty i sojowym latte. Zero cholesterolu, tłuszczu i zero budulca. A z czego mają powstawać hormony? Z sałaty, z chia, czy może z powietrza? Do tego ciągły stres, kawka zamiast śniadania, zarwane noce i słodycze na P M S. Twoje ciało mówi: przetrwamy, ale dzieci zapomnij. I wtedy ty wrzucasz tabletkę, która nic nie naprawia, tylko ucisza alarm. Po latach budzisz się z rozwalonym cyklem, zerowym libido i rozjechaną psychiką. Chcesz naprawić hormony, to przestań je traktować jak śmietnik, daj im budulec, tłuszcz, mięso, jajka, regenerację i zero syfu z marketu. Hormony to nie magia, to biologia. Masz dwa wyjścia. Dalej kleić dziury tabletką albo w końcu ogarnąć swoje ciało. Chcesz odzyskać hormony, energię i pewność siebie? Wejdź do wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni i zrób z tym wszystkim porządek.